Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Robert Lewandowski od ponad tygodnia jest zawodnikiem F C Barcelony. Kapitan reprezentacji Polski jest obarczony ogromną presją ze strony kibiców. Dlaczego fani uważają, że Lewy może nie sprawdzić się w Dumie Katalonii? Czy Barca zarejestruje polskiego napastnika do ligowych rozgrywek? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Cristiano Ronaldo, który jasno zadeklarował Erik ten Hagowi, że zamierza odejść z Manchesteru United, potencjalnej walce Kamila Glika w oktagonie oraz nowym klubie Krystiana Bielika. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych piłkarskich newsów. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do odcinka. Partnerem dzisiejszego materiału jest S T S, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski z najlepszymi bonusami na rynku, który wprowadził jeszcze większy bonus powitalny dla nowych klientów. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Dlaczego ta oferta jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od S T S bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych, a także dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań. Dodatkowo pierwszy zakład jest bez ryzyka do stu złotych. W skrócie wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na stronie S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Robert Lewandowski to supergwiazda piłki nożnej i legenda futbolu nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Nic zatem dziwnego, że fani nakładają na polskiego napastnika ogromną presję. Sam Lewy zadeklarował, że postara się przywrócić F C Barcelonę na szczyt. Barcelona miała problemy w zeszłym sezonie. Klub ma jednak niesamowity potencjał i dokonał teraz dobrych transferów. Myślę, że Barca jest na dobrej drodze, wracając na szczyt. Mój cel jest bardzo jasny. Chcę dotrzeć na szczyt z Barsą i zdobywać tytuły. Lewandowski ma już za sobą dwa mecze. Pierwszy z Realem Madryt, a drugi z Chelsea. Niestety w obu tych spotkaniach nie zdołał wpisać się na listę strzelców. Mimo iż to dopiero początek Polaka w Blaugranie, fani już piszą, że może mieć on problem z odnalezieniem się w nowym klubie. Drugi mecz Lewego i nadal bez gola. Coś zaczynam wątpić, aby z tego transferu coś było. Chociaż zresztą od początku o tym wiedziałem, lecz mimo wszystko wierzyłem, że Lewandowski udowodni, że jest faktycznie świetnym napastnikiem zasługującym na złotą piłkę. Niestety prawda jest brutalna. Okazało się, że Robercik jedynie gdzie potrafi wkręcać takie liczby, to ogórkom z Bundesklapy, typu Bochum, z pustaka do bijaka albo karniaczka. Musicie przyznać, że są to bardzo ostre słowa. Tak natomiast ostatni występ Lewandowskiego skomentował hiszpański dziennik A S. Jego licznik goli nadal wskazuje zero. Lewandowski, wytrącony z rytmu i mający problem z upałem, szybko zniknął z pola widzenia. Musimy jasno zaznaczyć, że nie możemy oceniać, czy dany zawodnik odnajdzie się w klubie, czy też nie po meczach towarzyskich. Na ocenę przyjdzie czas, a pierwsze wnioski będziemy mogli wysuwać dopiero po połowie sezonu w lidze hiszpańskiej.
Lewy spędził większość swojej kariery w Bundeslidze, zatem musi trochę minąć, zanim polski napastnik zgra się z nowymi kolegami z drużyny. W kontekście transferu Lewego pojawia się jednak kolejny problem, a mianowicie czy Barcelona będzie mogła zarejestrować byłego piłkarza Bayernu Monachium. Od początku obecnego okienka transferowego Barcelona próbuje pozbyć się De Jonga. Wydawało się, że piłkarz odejdzie do Manchesteru United, ale transakcja nie wypaliła. Piłkarz nie zamierza się nigdzie ruszać, tym bardziej, że Barcelona jest mu winna sporo pieniędzy. Dopóki klub nie spłaci zaległości, piłkarz nie chce słyszeć o transferze. Barcelona nakłania jednak Holendra do obniżki zarobków. Jeśli to się nie uda, kataloński klub może mieć problem, aby zarejestrować Roberta Lewandowskiego i Rafinhę. Szef La Liga Javier Tebas przyznał jednak, że wszystko jest na dobrej drodze. Mówi bowiem, że Barcelona raczej będzie mogła zgłosić nowych graczy dzięki pozyskaniu środków po uruchomieniu dźwigni finansowych. A wy co sądzicie na temat dyspozycji Roberta Lewandowskiego w barwach F C Barcelony? Czy Lewy odnajdzie się w nowym klubie? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. Saga transferowa z udziałem Cristiano Ronaldo ciągnie się od samego początku letniego okienka. Na drodze Portugalczyka stoi jeden, ale bardzo duży problem, a mianowicie nikt nie jest zainteresowany jego zakontraktowaniem. Kilka dni temu doszło do spotkania Ronaldo z władzami Manchesteru United oraz aktualnym trenerem Czerwonych Diabłów, Erik ten Hagiem. W trakcie rozmowy Cristiano podtrzymał swoje zamiary o opuszczeniu Old Trafford. Portugalczyka, który za wszelką cenę chce grać w Lidze Mistrzów, łączono już z przenosinami do Bayernu Monachium i Atletico Madryt. Kibice hiszpańskiej drużyny wyrazili już swoje zdanie na ten temat, wywieszając na stadionie takie oto szyldy. Dziennikarze The Athletic uważają natomiast, że sam piłkarz Manchesteru United i jego środowisko badają możliwość powrotu do Sportingu na zasadzie wypożyczenia. Angielski portal podkreśla, że Cristiano zależy na powrocie do Portugalii, ponieważ to gwarantuje mu możliwość występu w Lidze Mistrzów. Celem doświadczonego napastnika jest ugruntowanie statusu najlepszego strzelca w historii rozgrywek. Trzeba jednak powiedzieć, że powrót do Sportingu byłby dla Cristiano sporym krokiem w tył. Co ciekawe, sam Ronaldo skomentował całe zamieszanie, które ma miejsce wokół jego osoby. To niemożliwe, żeby nie rozmawiać o mnie przynajmniej przez jeden dzień. W innym razie media nie zarobiłyby pieniędzy. Wiecie, że jeśli nie skłamiecie, nie przyciągniecie uwagi ludzi. Róbcie tak dalej, kiedyś w końcu traficie. Jak więc widać, cała sytuacja jest mocno zagmatwana i tak naprawdę nie wiadomo, gdzie w przyszłym sezonie zobaczymy Cristiano Ronaldo. Póki co Portugalczyk najprawdopodobniej zagra w niedzielnym pojedynku Manchesteru United z Rayo Vallecano. Co będzie dalej? Na to musimy poczekać do zakończenia okna transferowego. A wy, jak oceniacie zachowanie Cristiano Ronaldo i całe zamieszanie wokół jego osoby? Podzielcie się swoim zdaniem w komentarzach. Piłkarze to sportowcy, którzy często po zakończeniu piłkarskiej kariery nie skupiają się tylko i wyłącznie na jednej dyscyplinie sportu. Świetnym tego przykładem jest Błażej Augustyn, który jakiś czas temu wyznał, że bardzo spodobały mu się sporty walki. Augustyn w przeszłości był piłkarzem Legii Warszawa, natomiast obecnie występuje w drużynie Wieczystej Kraków. Jak sam jednak przyznaje, powoli koncentruje się na innych zajęciach.
Lubiłem się bić i lubię to cały czas. W wolnym czasie trenuję. Jak skończę grać w piłkę, to mam zamiar się raz odpalić, chociaż spróbować. Wiadomo, że chciałbym też dobrze zarobić. Nie zawalczę jednak z profesjonalistą. Nie sądzę, że byłbym w stanie. Ja ich szanuję, bo znam ich i nie chcę się nawet do nich porównywać w minimalny sposób, bo dzielą nas lata świetlne. Co ciekawe, Błażej wyznał, że chciałby skrzyżować rękawice z Kamilem Glikiem. Co więcej, trzydziestoczterolatek jest już po pierwszych rozmowach z reprezentantem Polski. Gadałem z Kamilem. Wymieniliśmy kilka spostrzeżeń na temat ludzi, którym można by było dokuczyć. Ja nie mam problemu z tym, aby z nim zawalczyć. Wszedłbym do klatki. Lubię Kamila, jest fajnym gościem i wiem, że też mu się to podoba. Trzeba przyznać, że taka walka byłaby nie lada gratką dla niejednego kibica piłki nożnej, w szczególności po takich bataliach, jakie mieliśmy okazję oglądać w wykonaniu Kamila Glika w trakcie spotkań reprezentacji Polski. Krystian Bielik to bardzo utalentowany piłkarz, którego często trapią problemy zdrowotne w postaci kontuzji. Na dodatek jego klub Derby County spadło do League One. Jak się jednak okazuje, Polak dostanie szansę w nowym klubie na zasadzie wypożyczenia. Transfer Krystiana jest już na ostatniej prostej. Reprezentant Polski dołączy do Birmingham City, o ile pomyślnie przejdzie testy medyczne. Defensywny pomocnik staje zatem przed szansą na powrót do swojego byłego klubu. W Birmingham występował już w sezonie dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym. Wówczas był wypożyczony z Arsenalu. Tym razem ekipę z Championship ponownie wzmocni na zasadzie wypożyczenia. Czy taki ruch okaże się dobrą decyzją ze strony Bielika? Z pewnością tak. Gra w Birmingham pozwoli mu pozostać na aktualnym poziomie rozgrywkowym. Co najważniejsze, Bielik potrzebuje po prostu zdrowia, bo tylko i wyłącznie kontuzje nie pozwalają mu się rozwinąć w stu procentach. Paris Saint-Germain to nietypowy klub, którego skład drastycznie zmienia się z sezonu na sezon. Od kilku tygodni francuskie media informują o tym, że Christophe Galtier domaga się pozbycia kilku piłkarzy. Na razie P S G ma jednak problem z transferami niepotrzebnych zawodników. Dotychczas Parc des Princes opuścili jedynie Colin Dagba oraz Alfonso Areola, którego kupił West Ham. Christophe Galtier liczy, że w nadchodzących tygodniach klub przyspieszy proces sprzedaży. Na razie szkoleniowiec zdecydował, że zawodnicy, z których nie będzie korzystał w przyszłym sezonie, nie będą trenować z resztą składu. L'Equipe podaje, że Kurzawa, Julian Draxler, Wijnaldum, Ander Herrera oraz Rafinha pracują w odosobnieniu. Żaden z nich nie może liczyć na miejsce w kadrze P S G. Każdy z wymienionych piłkarzy to solidny gracz, jednak jak widać nie na klub z Paryża. Póki co najbliżej odejścia jest Wijnaldum, który najprawdopodobniej zasili szeregi A S Romy. A wy co sądzicie o projekcie, jakim jest Paris Saint-Germain? Napiszcie w komentarzach. Na dziś to już wszystko ode mnie. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, koniecznie zasubskrybuj mój kanał oraz zostaw kciuka w górę. Bardzo mi to pomoże. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych materiałach. Na razie!